Drewno przyjechało, mam tutaj cały zestaw deski modrzewiowej. Spokojnie starczy na wykończenie wnętrza. Myślę jeszcze, że trochę zostanie, żeby móc wykończyć środek u córki w tym małym domku. Dzisiaj dzięki temu, że pogoda jest naprawdę bardzo ładna, jest około ośmiu stopni, biorę się za cięcie desek. Przygotuję sobie od razu zestawy już konkretnie po, pod każdą ścianę i sufit. Wtedy jut-, jutro, nawet gdyby pogoda się popsuła, będę miał możliwość spokojnie te deski montować, a już pracy na zewnątrz nie będę musiał robić. Biorę piłę, otworzyłem okno, poprzez to okno będę wszystko transportował do wewnątrz. Mam nadzieję, że dzisiaj przynajmniej większość desek uda mi się pociąć. Wszystko ładnie sobie w środku poukładam, a jutro działamy z montażem. Może dzisiaj jeszcze parę desek zamontuję, zobaczę. Deski już przygotowane. Tu mamy deski długie, które pójdą na sufit. A to, co zostało, wykorzystam na ściany. W drugim pomieszczeniu również skończyliśmy cały sufit. Tu niestety końcówka wyszła taka mocno niefajna. Taki docinek pod kątem. To było efektem niestety tego, że w momencie, kiedy robiłem fundament, to trzy centymetry na tym fundamencie mi uciekło. Jeżeli chodzi o przekątne, i taka docinka niestety niefajna została. Nie będzie tego widać, co prawda, druga deska to przykryje. Nikt się nad tym raczej skupiać nie będzie. Ale trochę trzeba było czasu poświęcić, żeby to zrobić i wcisnąć tam w środek. Jutro przyjeżdżamy Bierzemy się za sufit w salonie i być może też podetnę deski na inne pomieszczenia, gdyż póki jest pogoda, chcę z niej skorzystać, bo jak będzie padał śnieg albo cokolwiek innego, to ciężko będzie bardzo ciąć te deski na zewnątrz, a teraz póki pogoda jest ok, to jutro myślę, że jak przyjadę, to zacznę po prostu te deski docinać na ściany, poukładam je w pomieszczeniach, a później weźmiemy się za ten ładny sufit. Mam nadzieję, że przynajmniej trzy czwarte sufitu zrobimy. A teraz pora uciekać do domu. Wczoraj niestety nie zdążyłem pociąć desek na krótkie i długie ściany. Trochę mi zeszło z cięciem desek na sam sufit. Dzisiaj ma, pogoda jest naprawdę bardzo ładna, ponownie, nawet lepsza niż wczoraj. Dlatego wezmę się za cięcie desek na krótkie i długie ściany. Potem będę miał taki okres niestety zdrowotny, gdzie będę wyciągnięty z budowy, ale będę mógł przyjeżdżać i te deski kręcić, a nie bardzo ciąć, bo będą pyły i nie tylko, więc zależy mi dzisiaj, żeby to po prostu wziąć i zrobić, poukładać wszystko. No a druga sprawa też, że te deski dzięki temu przesną. Niby deska jest sucha, ale wiecie, jak to leży na zewnątrz, mimo że jest przykryte, trochę śniegu napada, jednak lepiej, żeby trochę przeschło w środku, żeby potem nie było sytuacji, że okaże się, że zrobią się przerwy trzy milimetrowe między deskami, no i wtedy będzie, delikatnie mówiąc, klops. I powiem wam, że jeszcze jest jedna taka rzecz, którą warto przemyśleć, jak budujecie dom, a myślicie o wykończeniu wszystkiego deską, czy to w środku, czy na zewnątrz, a ta deska ma być ułożona w pionie, to przemyślcie sobie wysokości pomieszczeń, jak to ma dokładnie wyglądać. To, że obniżycie pomieszczenie o cztery pięć centymetrów, nic tak naprawdę nie zmieni, a może się okazać, że możemy tak wybalansować, jeżeli chodzi o wysokość, że spokojnie tych odpadów będziecie mieli bardzo mało. U mnie na przykład mam taką sytuację, że jedna ściana jest dwa dwadzieścia pięć, a druga ściana jest dwa siedemdziesiąt pięć. Spokojnie deska pięciometrowa idealnie sięga. Te deski, które kupujecie od producentów, one zawsze są troszeczkę dłuższe. Nigdy nie jest tak, żeby to było równe pięć metrów. Czasem jest to pięć zero dwa, czasem jest to pięć zero pięć. I wtedy po prostu jest bardzo mało odpadów, więc warto przemyśleć, czy w projekcie nie zaznaczyć, żeby coś parę centymetrów zmniejszyć. I dzięki temu, czy to właśnie w wykończeniu wnętrza, bądź ewentualnie w samej konstrukcji domu, możemy dzięki temu naprawdę zaoszczędzić trochę pieniędzy, a w użytkowaniu nie zmienia to absolutnie nic.
Deski już przygotowane. Tu mamy deski na krótkie ściany. Tutaj jest ściana długa. Te deski są docięte idealnie już do tego, żeby móc je położyć na ścianie. Tutaj deski są tak wyselekcjonowane, że przynajmniej były troszkę dłuższe niż jest taka konieczność. A dotnę je w momencie, gdy będę miał je ułożyć na ścianie. cztery godzinki dzisiaj, cztery godzinki wczoraj. I większość tak naprawdę desek już jest pocięta. Zostało tam, nie wiem, z dwadzieścia, może dwadzieścia pięć sztuk. A to zostawię na później. Deski są tak wyliczone, że spokojnie wystarczy tutaj na ściany długie, krótkie oraz tą ścianę za moimi plecami. Może tutaj będzie brakować parę desek, ale to dotnę w momencie dopiero, gdy już będę je montował, a jeszcze muszę położyć instalację, ruszt instalacyjny, więc myślę, że nie wcześniej niż za jakieś półtora, być może dwa miesiące będę w stanie je ułożyć. Dlatego też nie bawiłem się w cięcie, że potem się nie okazało, że tych desek jest za dużo i byłyby niepotrzebne ścinki, które zostaną. Myślę, że desek zostanie spokojnie na wykończenie domku u córki. Niestety tam prace stoją i prędko się za niego nie wezmę, gdyż tutaj chcę wszystko wykończyć. Zresztą jest już bardzo późna jesień i po prostu zobaczymy, jak będzie z pogodą. Jeżeli będzie ładnie, no to z zewnątrz tam ten domek zamknę. Jeżeli nie, no to na ten moment jest jedna ściana położona, połowa podbitki, a reszta musi poczekać do wiosny. Wszystko przygotowane, ułożone, deski już wczoraj były pocięte i bierzemy się za układanie sufitu i wypełnienie rusztu instalacyjnego. Mam nadzieję, że przynajmniej gdzieś koło dziesięciu desek ułożymy. Potem będzie trzeba dokupić wełnę drzewną, bo niestety zabrakło. Myślałem, że na sufit wystarczy, ale ułożyłem wełnę na, na ścianach i niestety wełny zabraknie, dlatego muszę ją dokupić. Mam nadzieję, że to pomieszczenie pójdzie nam trochę szybciej niż cała reszta. Nie będzie tutaj takiej strasznej zabawy. No ale myślę, że jakieś dwa przynajmniej dni na to, żeby to ułożyć, będziemy potrzebowali. W następny weekend myślę, że spokojnie sufit skończymy i weźmiemy się za instalację, Może wykończenie części ścian, zobaczę. Jakby muszę spokojnie usiąść i pomyśleć, co później będę musiał wykonać. Bo tak jak już kiedyś Wam mówiłem, niestety wszystko dopasowuję względem tego, jaki materiał mam, tak? I na co mnie jest w danym momencie stać. Niestety nie na wszystko. Dlatego układam sobie pracę tak, żeby, żeby ona nie stała i żeby mógł non stop po prostu posuwać się dalej, ale nie raz. Zresztą jak widać, nie jest to zgodnie ze sztuką, w sensie kolejności, no ale innego wyjścia niestety nie mam. Część sufitu w dużym pokoju udało się zrobić. Niestety większość dnia dzisiaj spędziłem na cięciu desek, ale dzięki temu nie muszę się martwić teraz, jeżeli chodzi o pogodę. Nie ma najmniejszego znaczenia, deski leżą w środku, więc nic nie zmoknie. Niestety przy tych deskach łupanina jest straszna, no ale trudno, trzeba to zrobić. Również wełna mi się skończyła, muszę zamówić większą ilość. Myślałem, że na sufit starczy, niestety nie. I w następny weekend mam nadzieję, że już skończymy wszystkie sufity, nie licząc kotłowni, gdyż tam jeszcze rozważam, czy użyję wełny drzewnej, czy wełny mineralnej. Ze względu na to, że w kotłowni chcę, żeby jak najwięcej elementów było kompletnie niepalnych, a wełna mineralna ma tą zaletę, że jest kompletnie niepalnym materiałem, więc tam muszę sprawę przemyśleć dokładnie, jak to zrobić. Więc kotłownię zostawię sobie na sam koniec. Myślę, że dopiero wezmę się za nią za parę miesięcy. Mam nadzieję, że do końca roku skończę sufity i zacznę brać się już za elektrykę oraz instalację wodną do grzejników i rozprowadzenie całej wody po mieszkaniu.
Teraz trzeba wszystko posprzątać, przygotować sobie pole pracy na następny weekend i uciekać do domu. Zapraszam wszystkich do komentowania filmów oraz subskrypcji. Jeśli materiały Wam się podobają, dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.